Rozmowa po dziewiątej.
Karolina Kamińska, dzień dobry, a moim gościem jest prezes zarządu Szpitala Uniwersyteckiego, pan Marek Działoszyński. Dzień dobry, panie prezesie, witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
I naszą rozmowę rozpocznę od nietypowej sytuacji, jaka miała miejsce kilka dni temu na oddziale płucnym. Wydawałoby się nam, że takie sytuacje zdarzają się tylko w filmach, a jak się okazuje, niekoniecznie. Na oddziale płucnym doszło do ślubu.
Zdarzają się także w szpitalach. Tak, ludzie wykorzystują sytuacje życiowe do tego, żeby uregulować różne kwestie. Ja z pewną satysfakcją przyjąłem informację od personelu oddziału płucnego, że jest taki pomysł, żeby wziąć ślub w trakcie hospitalizacji. Pacjent, który do nas trafił, był w dość poważnym stanie. No, zdecydowali się państwo, którzy z sobą spędzają już ileś czasu i ileś życia, na to, żeby sformalizować swój związek i umożliwiliśmy to. Myślę, że wyszło bardzo fajnie, a cieszy nas jeszcze bardziej to, że pacjent wraca do zdrowia.
Spotkał się parę dni temu pan z wojewodą lubuskim Markiem Cebulą. Kilka ważnych kwestii zostało poruszonych dotyczących właśnie funkcjonowania i przyszłości Szpitala Uniwersyteckiego. I chyba takim języczkiem uwagi bez wątpienia jest P E T, o który państwo zabiegacie. To specjalistyczne urządzenie diagnostyczne, którego jeszcze w tej chwili szpital nie ma.
Znaczy, z panem wojewodą umówiliśmy się i przedstawiliśmy szereg problemów, które nas nurtują jako szpital i na styku z administracją rządową. Tak, P E T, który ubiegamy się o jego zainstalowanie w szpitalu i stworzenie warunków do tego, żeby diagnostyka onkologiczna jakby była jeszcze bardziej pełna dla pacjentów i żeby oni nie musieli podróżować po sto kilometrów, żeby zrobić sobie tego typu badania. Ale jakby problem jest bardziej skomplikowany, dlatego że my jesteśmy w stanie pozyskać środki i jesteśmy gotowi także personalnie czy kadrowo na to. Natomiast problemem największym jest mapa potrzeb zdrowotnych, która aktualizowana jest co kilka lat zgodnie z przepisami i nie udawało nam się wprowadzić tego P E T a do tej mapy potrzeb zdrowotnych. Uważamy, że to jest trochę skostniały przepis, który nie nadąża za zmianami w medycynie. Przedstawiliśmy panu wojewodzie właśnie argumentację także, albo przede wszystkim tą głęboko merytoryczną, czyli taką, że jeszcze kilka czy kilkanaście lat temu P E T rzeczywiście był no, swego rodzaju nowinką technologiczną w diagnostyce onkologicznej. Dzisiaj staje się standardem, a w związku z tym zarówno sama diagnostyka wstępna, a później diagnostyka kontrolna, która jest niezbędna do realizowania dobrego leczenia onkologicznego w takim ośrodku jak nasz, musi powstać, bo ułatwi pracę lekarzom, ale przede wszystkim zadbamy lepiej o zdrowie pacjentów.
No właśnie, zastanawiam się, czy jeszcze nadal spłacamy ten dług zdrowotny, o którym sporo mówiło się na początku pandemii, bo wtedy Wiele zabiegów się nie odbywało, część lekarzy nie przyjmowało. Mówiło się, że za parę lat niestety, ale trzeba będzie spłacić te zdrowotne długi. Pan to obserwuje?
Myślę, że my ten dług zdrowotny już spłaciliśmy i bylibyśmy w stanie spłacać go jeszcze więcej, gdyby Narodowy Fundusz Zdrowia przekazywał nam wyższe środki. Mówię tu szczególnie o środkach na tak zwany ryczałt, bo tutaj jesteśmy często ograniczeni, czyli dysponujemy sprzętem, infrastrukturą, potencjałem ludzkim i moglibyśmy leczyć, natomiast brak środków właśnie na te świadczenia, które domknięte są jakby w ryczałcie, powoduje, że przekładamy pacjentów terminy w kolejkach.
Gdzie tych pieniędzy brakuje w tej chwili najbardziej według pana?
Myślę, że są takie oddziały na przykład jak kardiologia, neurochirurgia, tak? Tutaj kolejki w neurochirurgii terminy na dwa tysiące dwudziesty szósty rok i nie wynikają wcale z tego, że my nie mamy zdolności operacyjnych, żeby pomóc pacjentom, tylko właśnie z tego, że za te zabiegi nie mielibyśmy w określonym terminie zapłacone.
A jakie są kolejne etapy, kolejne kroki, jeżeli chodzi o Lubuskie Uniwersyteckie Centrum Onkologii? Bo tutaj możemy powiedzieć, no państwo idziecie step by step.
To wrócę na chwilę do rozmowy z wojewodą, bo z panem wojewodą właśnie rozmawialiśmy także w zakresie inwestycyjnym i żeby jego służby i jego dobre słowo na poziomie ministerstwa wsparły nas w tych staraniach. Przypomnę, że jesteśmy po kilku postępowaniach konkursowych. Między innymi już realizujemy inwestycję związaną ze szpitalnym oddziałem ratunkowym. Tam uzyskaliśmy blisko piętnaście milionów złotych na remont i doposażenie szpitalnego oddziału ratunkowego. To są pieniądze ministerialne i to trwa, tak? Jesteśmy już w fazie projektowej, będziemy różnego rodzaju działania już rozpoczynać. Jesteśmy w trakcie działań związanych z rewitalizacją terenu szpitala. To oczywiście szereg utrudnień i dla pacjentów, i dla personelu. Różnego rodzaju to takie trudne sytuacje się tutaj dzieją, ale przypomnę, że to jest projekt realizowany ze środków Polskiego Ładu przy udziale e, e, samorządu wojewódzkiego, bo to jakby oni wystarali się o ten projekt. Później jeszcze wsparli go dotacją na poziomie blisko siedemnaście milionów, czyli łącznie czterdzieści siedem milionów, które dzisiaj wbudowujemy w infrastrukturę drogowo-kanalizacyjną, deszczową, ale też taką, która uprzyjemni i pobyt, i być może jeszcze go jakby spowoduje, że będzie się można rehabilitować, czyli ścieżki rehabilitacyjne, tężnia, place sensoryczne i tak dalej, i tak dalej.
Tężnia. Miasteczko szpitalne mówi się, że powstaje.
Tak, myślę, że do końca roku Planujemy zakończenie tej inwestycji. Już dużo widać. Myślę, że po dwudziestym piątym uruchomimy duży parking na terenie szpitala, parking na dwieście pięćdziesiąt pojazdów i on rzeczywiście odciąży już nas od szeregu problemów związanych właśnie z parkowaniem pojazdów, z przemieszczaniem się i pacjentów, i personelu. Kolejna duża inwestycja to właśnie Lubuskie Centrum Onkologii i tutaj braliśmy udział w konkursie ministerialnym z tak zwanego Funduszu Medycznego. Na czterdzieści dziewięć podmiotów zajęliśmy dziesiąte miejsce, dziewiętnaście było premiowanych jakby no, pod dotacją. Na razie dostaliśmy tylko talon na dwieście czterdzieści trzy miliony, ale właśnie staraliśmy się, rozmawiając z wojewodą, a wybieram się także do pani minister Leszczyny, przekonać ich, że jeżeli te inwestycje będą realizowane przy udziale środków z K P O, to trzeba jak najszybciej podpisywać umowy i rozpoczynać procesy inwestycyjne, bo tam terminy realizacji e, tych umów, czyli wydatkowania pieniędzy i ich rozliczenia, są bardzo krótkie i będą trudne do spełnienia, im dłużej będziemy zwlekać z podpisaniem umów.
No właśnie, panie prezesie, kiedy według pana dojdzie do tego momentu, kiedy ten talon, o którym pan wspomina, się w końcu spienięży?
No, jakby zgodnie z timingiem, który w tym konkursie został przedstawiony, to jeszcze się działo w poprzednim roku, do finalizowanie czy podpisanie umów miałoby następować po trzecim kwartale tego roku, ale zrobimy wszystko, żeby to przyspieszyć. My podjęliśmy pewne działania, które umożliwiają przepisy. Przepisy prawa zamówień publicznych dopuszczają zorganizowanie w przypadku tak dużej inwestycji konkursu, konkursu w Stowarzyszeniu Architektów Budownictwa. I ten konkurs po pierwsze no, jakby przygotuje ewentualną firmę, która później jako bonus, gdyby wygrała ten konkurs, dostanie, dostanie bezprzetargowo realizację projektu tego centrum. No ale będzie już znała całe spektrum różnego rodzaju problemów, program funkcjonalno-użytkowy, to wszystko, co tam chcemy zrobić, a w związku z tym prawdopodobnie będzie mogła dużo szybciej taki projekt wykonać. Przypomnę, że w przypadku projektu wartości dwieście pięćdziesiąt milionów sam projekt może być wart około dziesięć procent całej inwestycji. W związku z tym my nie mamy środków takich, które pozwoliłyby nam bez umowy dotacyjnej realizować taki projekt.
Mhm.
No, szpitala nie stać na wyłożenie takich środków i w momencie, gdyby na przykład nie doszło do podpisania umowy, odłożenia go na półkę, to, to by była katastrofa.
To co wtedy?
W związku z tym będę zachęcał panią minister do tego, żeby jak najprędzej jednak podpisać te umowy i dać nam szansę realizować projekt.
To krótkie pytanie jeszcze na temat ponownej weryfikacji nowych kierunków lekarskich w Polsce. Jeżeli dobrze pamiętam,
My, my nie jesteśmy zagrożeni, my ten kierunek lekarski, my ten kierunek lekarski mamy.
to sobie zdaję sprawę. A o co innego chciałam na koniec pana prezesa zapytać, bo tych kierunków lekarskich jest trzydzieści sześć.
dziesięć jest zagrożonych. Zielona Góra jest tutaj takim dobrym przykładem. Przykładem są chociażby studenci, którzy bardzo dobrze zdają egzaminy końcowe. Ale pamięta pan sprzed lat, że kiedy powstał pomysł utworzenia kierunku lekarskiego, to niektórzy patrzyli z przymrużeniem oka. Jestem ciekawa pana opinii właśnie na ten temat. Dać tym kierunkom szansę? Jak rozwiązać tę sytuację?
Ja myślę, że to jest ocena zawsze indywidualna. Musi być potencjał, który da szansę jakby no, dydaktycznie zrealizować zadania, ale też musi być potencjał związany i z bazą, na, na bazie której ci studenci mogą się szkolić. Jeżeli takie warunki byłyby spełnione, to oczywiście można to dalej kontynuować. Jeśli nie są spełnione, to medycyna jest za poważną dyscypliną, żeby sobie pozwolić na jakieś prowizorki.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Przypomnę, że gościem Radia Zielona Góra był prezes Marek Działoszyński, szef Szpitala Uniwersyteckiego w Zielonej Górze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo i życzę Państwu zdrowia.
Rozmowa po dziewiątej.